Witajcie kochani. Nasz zdrowy kanał A T V B funkcjonuje przede wszystkim dzięki waszemu wsparciu. Jeżeli moglibyście dołożyć swoją cegiełkę na utrzymanie i rozwój A T V B, to numer konta jest na planszy i w opisie pod filmem. Śliczne dzięki za każdą wpłatę. Osobne wielkie podziękowania dla osób już wspierających nasz zdrowy kanał. Piękne dzięki. Pozdrowionka słoneczne. Wszystkiego dobrego. Artur. Witajcie kochani na zdrowym kanale A T V B. Dzisiaj mamy wspaniałych gości. Dzisiaj z nami jest Ania i Piotr. Witaj, witam Cię, Aniu.
Cześć, dzień dobry.
Witam Cię, Piotrze.
Witam.
Yy, Ania Kocój. Ania jest, yy, interesuje się psychologią względem zdrowia człowieka. A Piotr? A Piotr, takie trudne, trudna nazwa, <laughs> dam radę.
Dasz radę, dasz radę.
Pasjonat ekstrakcji nad krytycznym dwutlenkiem węgla. Powiem Wam, że ja nie wiem, o co chodzi, ale za chwilę się dowiemy. Dowiemy się tutaj razem. O czym będziemy rozmawiać? O grzybach. Albo o grzybie. Pewnie o jednym, albo o nietuzinkowym grzybie. A o co chodzi z tym grzybem, czyli soplówka jeżowata? Co to jest soplówka jeżowata? I poproszę o to pytanie bezpośrednio do Ani. Aniu, co to jest soplówka jeżowata?
Soplówka jeżowata jest to taki bardzo ciekawy grzyb, który występuje naturalnie głównie w Azji, w Chinach, w Japonii, w Korei i w Polsce można go spotkać niezwykle rzadko. Jest na liście grzybów zagrożonych wyginięciem, ma status E, czyli wymierający, i w Polsce zbieranie go w naturalnym środowisku jest surowo wzbronione.
Nie wolno.
Nie wolno.
Nie wolno.
To nie można pójść do lasu i sobie zebrać?
Nie wolno.
Nie wolno.
Nie wolno, jest pod ścisłą ochroną.
Mhm.
W, do dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku w Polsce opisano trzy stanowiska historyczne, na których rosła ta soplówka i pięćdziesiąt pięć współczesnych. Takim najbardziej popularnym, jeśli mogę tak to określić, miejscem, w którym ta soplówka rośnie i którą można oglądać, znajduje się w Trójmiejskim Parku Krajobrazowym w Gdańsku i rośnie sobie na pomniku przyrody, który jest, no właśnie znajduje się w tym parku. Jest to buk zwyczajny i na nim ta soplówka co roku wydaje owocniki. I to jest w zasadzie jedyne miejsce, które tak naprawdę wiemy dokładnie, gdzie jest i gdzie można tą soplówkę zobaczyć w środowisku naturalnym.
Rośnie na drzewach, zasiedla właśnie drzewa liściaste, które są zazwyczaj chore bądź martwe, bo jest takim bardzo delikatnym pasożytem.
Aha. To nie na żywych?
Na bardzo, bardzo rzadko się to zdarza. On właśnie głównie zasiedla takie drzewa, które są faktycznie albo stare bardzo, albo schorowane.
Mhm.
Na, najczęściej w uprawie takiej domowej po prostu hoduje się go właśnie na ściętych pniakach. Właśnie w Chinach i Japonii, gdzie jest on najczęściej występujący i tam nie jest pod ochroną, tam się go zbiera normalnie, jest znana od, od tysięcy lat tak naprawdę. W Chinach w tradycyjnej medycynie chińskiej wykorzystywano soplówkę jako mm, mm, pomoc przy wrzodach żołądka, generalnie chorobach układu pokarmowego, a w Japonii głównie ze względu na właśnie te, na działanie na układ nerwowy, na zachowanie długowieczności i klarowności umysłu.
Mhm.
W Chinach nazywają tego grzyba shishigashira, a w, w Japonii yamabushitake. I ta wolna, wolne tłumaczenie tej japońskiej nazwy to jest kapłan górski, a w chińskie tłumaczenie można w wolnym tłumaczeniu przetłumaczyć jako głowa małpy, prawdopodobnie ze względu na to, jak wygląda bardzo dojrzały, suszony owocnik, a wygląda on w ten sposób. To jest właśnie suszony owocnik w całości.
Suszony, tak?
On jest wysuszony.
A w naturze też tak samo on wygląda?
W naturze wygląda niesamowicie przez to właśnie, jak, to jak się nazywa, czyli soplówka jeżowata, właśnie wywodzi się od tego wyglądu, no bo tworzy, rośnie takie,
Jest biały.
Od jeża, tak?
wygląda trochę jak jeż, ma, tworzy takie długie sople białe, dlatego soplówka jeżowata.
I Piotrek mówi, że, że, że białe.
Na początku przed, przed jeżem, na początku przed jeżem jest kalafiorem.
Tak.
<laughs> Przypomina bardzo... Ka- tak, tak, biały.
I mówi, że białe, tak?
Przypomina bardzo kalafior, a, a, a w późniejszej fazie właśnie ma te sople, te jeże. Ja taką ciekawostkę powiem, bo e, nasz grzyboznawca Wiesław, którego pozdrawiamy, e, na grzyby kropka p l, nie wiem czy mogę, za, e, e, bo to też znan, znany portal, e, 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 twierdzi, że zakazywanie zbioru tych grzybów nie ma sensu.
Możesz. U nas wszystko można.
E, Że powinno można e, po, pozwolić na zbieranie tylko w określonych warunkach, to znaczy grzyby, które są zakazane, według niego można zbierać, tylko że przenosić je po urwaniu musimy w torbach lub w koszach, które mają dziury, żeby ta grzybnia mogła wypaść podczas spaceru, niesienia do samochodu i tak dalej, tak?
Mhm.
Wtedy byśmy w, w, nie, nie wpłynęli na ograniczenie tego gatunku po prostu.
Mhm.
Tak, Aniu, grzyb.
Tak, grzyb.
Grzyb. Grzyby medyczne są znane od, od wieków, a soplówka?
No, soplówka właśnie w tych, tych dwóch Chinach i Japonii jest znana od naprawdę, od naprawdę bardzo dawna i te prozdrowotne właściwości wykorzystywali bardzo szeroko. Natomiast w całej reszcie świata, w Europie, gdzie ten grzyb nie występuje aż tak, tak szeroko, tak naprawdę naukowcy zaczęli się nad nim pochylać w latach osiemdziesiątych.
Mhm.
I od lat osiemdziesiątych powstało wiele badań, głównie w tym momencie in vitro, czyli na próbówkach, szalkach, na komórkach ludzkich. Przeprowadzono do tej pory dwa badania kliniczne na pacjentach. Jedno było przeprowadzone na pacjentach z demencją starczą, a drugie było przeprowadzone na kobietach w okresie menopauzy.
Mhm.
Oba te badania, wyniki były bardzo obiecujące. Można było właśnie zauważyć głównie u tych pacjentach, u tych pacjentach z demencją, że grupa, która przyjmowała soplówkę, a nie placebo, faktycznie, no faktycznie to, te funkcje poznawcze były o wiele na wyższym poziomie.
I teraz tak. Czy można jeść soplówkę bezpośrednio z drzewa?
Z drzewa nie, bo jest zakazana, ale
Generalnie soplówka...
Zakazane.
świeżego grzyba można zjeść.
To co zrobić, żeby spożyć, jak spożyć i na co, na co oddziaływuje na człowieka? Tak troszkę już powiedziałaś, ale teraz tak yy, wejdźmy na szczegóły. Szczegóły.
No, generalnie mm, soplówka się, się zbiera i wykorzystuje się właśnie szeroko w kuchni azjatyckiej. Głównie jako zamiennik owoców morza.
Mhm.
Podobno przy, przypomina swoim smakiem krewetki lub homara. Tak to najbardziej jest porównywane.
Potwierdzasz?
No, ja powiem, że świeży grzyb na patelni, którego miałem przyjemność parę razy próbować, no jednak jestem takim bardziej patriotą i skłaniałbym się ku borowikowi i podgrzybkowi, maślakowi. No taki jest mm, specyficzny dosyć, ale można zjeść.
No jest to specyficzny, specyficzny grzyb.
Ale najważniejsze, że ma dobre własności, właściwości dla, dla człowieka. Tak. Czyli trzeba go zebrać i co, sproszkować?
No tutaj opcji, opcji jest kilka.
Jak to się robi?
Można go właśnie jeść na surowo po obróbce termicznej. W niewielkich ilościach można go też jeść na surowo. Jedyne, co może się nam stać, to ewentualna niestrawność poprzez zawartość chityny w grzybach, bo wszystkie grzyby, praktycznie wszystkie grzyby zawierają chitynę w ściankach komórkowych i ona po prostu jest ciężka dla żołądka, dla układu trawiennego. No i to jest jedyny, jedyny, jedyna rzecz, która może nam zaszkodzić w tym grzybie.
Mhm.
On jest całkowicie jadalny.
Można go właśnie przygotować na patelni jako dodatek do zupy lub właśnie w formie sproszkowanej. Się go wtedy suszy w odpowiedniej, odpowiedniej temperaturze, odpowiednich warunkach, mieli, proszkuje i można go używać jako dodatek do napojów. Nie zmienia w ogóle smaku kawy ani herbaty. Można dodać do napojów mlecznych, można dodać do sałatek, do jogurtów, w zasadzie do wszystkiego, co byśmy chcieli. Jedyne co, to po prostu go nie gotować za długo, bo wtedy straci te najbardziej bioaktywne związki, na których najbardziej nam zależy w tym, w swoim, w swojej pomocy.
Mhm.
Dokładnie.
A w której formie jest, są te najlepsze właściwości dla człowieka? Czy to jest właśnie ten taki zebrany, czy sproszkowany, czy dalej ekstrakt, tak?
No tak, no tutaj to, to, to trudno powiedzieć. No, świeżego grzyba musimy zjeść znacznie więcej, tak, niż ekstrakt.
Mhm.
W przypadku naszych ekstraktów stężenie ekstraktu jest jeden do sześciuset w stosunku do, do sześciuset w stosunku do świeżego owocnika, a jeden do sześćdziesięciu w stosunku do, do, no bo zawiera dziewięćdziesiąt procent wody, jak większość grzybów, jeden do sześćdziesięciu stężenie w stosunku do wysuszonego i w naszym przypadku sproszkowanego grzyba.
Do sześciuset. Mhm. No tak.
Także jak komuś nie smakuje tak za bardzo, no to skłaniałbym się bardziej ku eks-, spożywaniu albo proszku, albo mm, ekstraktu. Tak? W ekstrakcie też zatężamy, no ale to rozumiem, że pewnie dalej będziemy mówić o tych prozdrowotnych związkach, substa-, substancjach dokładnie, bo ten grzyb zawiera hericenony.
Tak, ju-, już przechodzimy do tego.
W, w owocniku są hericenony, w grzybnie, w grzybni jest erinacyna.
Mhm.
No i te hericenony właśnie, które, e, e, które są w ekstrakcie, zatężamy. W naszym ekstrakcie jest ich tam od dwóch do e, około czterech procent e, zawartość tych hericenonów.
Mhm.
Tak, i hericenony wpływają głównie na takie białko w naszym mózgu, które się nazywa czynnik wzrostu nerwów, z angielskiego Nerve Growth Factor, za odkrycie którego w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym szóstym roku Rita Levi-Montalcini i Stanley Cohen dostali Nagrodę Nobla.
Czyli ten N G F, tak?
N G F, tak, to jest właśnie czynnik wzrostu, wzrostu nerwów, to jest takie wysoce konserwatywne białko, którego sekwencja aminokwasów w czasie ewolucji gatunków się nie zmienia.
Białko.
Czyli ono jest zawsze i ono zawsze występuje praktycznie w tej samej formie. I ono wpływa głównie na zapobieganie śmierci neuronów, tworzenie nowych połączeń nerwowych, tworzenie synaps między właśnie, poprawianie funkcji pamięciowych.
Czyli rośnie nam mózg?
Można tak powiedzieć. <clears throat> Można by tak powiedzieć, że, że przyczynia się do, do wzrostu mózgu. Ponadto właśnie jeszcze wpływa na otoczkę mielinową, czyli to jest substancja, która otacza akson, a akson to jest część naszego neuronu, który odpowiada za przekazywanie informacji. Czyli wszystkie, ze wszystkich zmysłów tych informacji wpływa na szybkość i na jakość, czyli na ilość tych informacji przekazywanych.
Czyli mówimy teraz o układzie nerwowym względem soplówki, tak?
Nerwowym.
Czyli czy tylko, czy tylko mózg, czy jeszcze cały układ nerwowy?
No, generalnie jeśli chodzi o hericenony, hericenony wpływają bezpośrednio na to białko, w tym, na to białko N G F. E, Dlatego mówimy o, o całym układzie nerwowym, ponieważ no, cały układ nerwowy składa się i z nerwów w całym ciele, i, i z nerwów w mózgu. E, I to...
No była cieka-, taka ciekawostka w publikacji, w którejś z publikacji naukowych, że szczurowi odcięto, no właśnie,
To drastyczne.
no, nóżkę, gdzie go skarmiano później tą soplówką, no i tam się zrosły mu te nerwy, także mm, nie, nie
Uwaga, sceny drastyczne. Aha, myślałem, że ta nóżka urosła.
Aż tak to nie.
urosła. Zrosło się, zrosło się, a są już badania na, na są publikacje naukowe już właśnie na e, rezultaty badań na ludziach.
Mhm. Czyli układ nerwowy. A czy układ po, y, pokarmowy? Czy soplówka oddziaływuje na układ pokarmowy?
Na układ... Tak, i to głównie ze względu na zawartość polisacharydów.
Mhm.
Polisacharydy to są też takie bardzo ciekawe związki, które wpływają właśnie głównie na układ pokarmowy, na żołądek, potrafią zapobiegać tworzeniu się wrzodów żołądka, głównie spowodowanych stresem.
Czyli profilaktyka bardziej, tak?
Profilaktyka, jeśli chodzi o układ pokarmowy, to bardziej profilaktyka, no i może łagodzić te objawy, które już występują.
Mhm.
No, polisacharydy głównie znajdują się w, w owocniku, w, razem z tą chityną i one głównie występują w tej sproszkowanej formie. Nasz ekstrakt jest niejako oczyszczony trochę z tych polisacharydów. Tutaj się skupiamy głównie na tym działaniu na układ nerwowy, na mózg, czyli na hericenonach, które nas najbardziej w tym ekstrakcie interesują, bo ten układ, działanie na układ pokarmowy też jest bardzo ciekawe, aczkolwiek przez...
Interesują. Jest sporo też zamienników już takich innych substancji, tak?
Tak.
Pozyskiwanych też z tańszego surowca, o czym też pewnie powiemy.
Oj, Piotrze, o zamiennikach to, to, to mówisz, to my, my faceci to samochody, tak?
<laughs>
I oryginały, i zamienniki, tak?
Tak, tak, tak.
Także już nie mówmy o zamiennikach.
No tak, tak.
<laughs> Czasami są dobre zamienniki, a czasami, czasami nie.
Tak, dlatego tutaj jeśli chodzi o tą formę przyjmowania, to zależy, na czym nam najbardziej zależy. Jeśli zależy nam na, na tym działaniu soplówki na nasz układ nerwowy, to polecalibyśmy wtedy ekstrakt, bo jest lżejszy na żołądek, nie, nie zawiera tej chityny i dlatego mogą, można, możemy go przyjąć tak dużo.
E, A w formie sproszkowanej to jeśli chcemy mieć ten cały komplet, czyli polisacharydy, beta-glukany, hericenol.
Mhm.
Właśnie tutaj warto nadmienić, że w, stosunkowo niedawno, bo dopiero w listopadzie zeszłego roku, soplówka jeżowata została dopuszczona przez ministra zdrowia do obrotu w, w spożyciu.
No proszę, no proszę, udało się.
Tak, na co czekaliśmy, na co czekaliśmy, czekaliśmy dwa lata, na co czekaliśmy dwa lata, żeby nie wdrożyć nasze produkty legal,
Tak.
Czyli, czyli soplówka jest legalna.
legalnie. Tak, legalne.
Tak, jest legalna.
Jak to się mówi, Piotr?
E,
E, o, mamy to, aczkolwiek w jednym z naszych produktów jest jeszcze z substancją na te trzy litery, która nie do końca jest yy, legalna, tak?
Mamy to. To substancje znacie, o, napiszę Wam.
y, tak.
Dobrze, czy możemy tak zdefiniować różne przypadłości, dolegliwości i inne rzeczy, na co pomaga właśnie soplówka? Czego się można spodziewać? Człowiek spożywa, być może ma jakieś dolegliwości, ale jakie?
No właśnie głównie e, choroby układu nerwowego. Najczęściej, e, korzysta się, ko-, najczęściej korzysta się do chorób neurodegeneracyjnych.
Typu? Jakie?
Takich, takimi chorobami są e, choroba Alzheimera, choroba Parkinsona, demencja, stwardnienie rozsiane. E, I tutaj widać najle-, największe, największy wpływ tej soplówki. No, głównie ze względu na to właśnie, że te choroby, z-, jak te choroby działają, czyli właśnie niszczą te synapsy, niszczą połączenia nerwowe, a soplówka wpływa na to białko, które pomaga regenerować te zniszczone połączenia i tworzyć nowe.
Mhm. Tak. Poprawia koncentrację?
Dlatego poprawia koncentrację, poprawia pamięć, wykazuje działanie antydepresyjne, przeciwlękowe, dlatego polecamy też osobom, które są zdrowe i nie doświadczają tych, e, objawów tych chorób, e, bo wtedy działa, mm, tak bardzo wyciszająco, e, lepiej się śpi, e, kojąco.
Kojąco.
E, no, mamy taki odzew od naszych klientów, którzy, e, którzy stosują, że czują się lepiej. Generalnie lepiej funkcjonują, e, są rzadziej smutni, pogodniejsi, wstają z energią, e, dlatego no, jakby głównie, e, po-, poleca się dla tych, mm, osób, które faktycznie tych chorób neurodegeneracyjnych, e, mm, się z nimi mierzą, ale nie znaczy to, że to jest tylko i wyłącznie jak już się pojawią te objawy, bo ma też działanie zapobiegające tym chorobom.
Pogodniejsi.
Dlatego nie wolno się tutaj, e, bać o to, że jak jest, e, mówiono, że o, na Parkinsona czy na Alzheimera, to że ja tego nie mogę brać, bo ja nie mam Alzheimera, tylko właśnie biorę, bo nie chcę mieć, e, tych chorób.
No, no.
Też i tak, też i tak.
Pomimo to chciałem dodać, że coraz więcej naszych klientów pacjentów, można tak powiedzieć, wraca i mamy taki feedback, że, że się super po tym czują.
Bardziej klientów.
Jest wczoraj, nie dalej jak wczoraj, dzwonił klient, zamawiał dalsze produkty, dalej zamawiał produkty, testował nasze produkty, testuje dalej produkty z ekstraktem z soplówki jeżowatej. To jest człowiek chory na Parkinsona i mówi, że do tej pory się tak nie czuł. Ja mam też już koleżankę, klient z klientki stała się koleżankę, koleżanką, Anna, która ma stwardnienie rozsiane <clears throat> i przestała się potykać o własne nogi po, w zasadzie po...
To nie nasza Ania.
Nie.
Nie, nie nasza Ania, w zasadzie po dwóch tygodniach Po, po dwóch tygodniach stosowania, stosowania soplówki.
Ja widziałem, nasza Ania się nie potyka.
No tutaj też tak, tak, dokładnie.
Już po dwóch tygodniach? To krótko.
No to jest, to jest okres taki nasycenia, tak, organizmu i tak, tak definiujemy bezpieczne, bezpieczny termin, w którym może nasz produkt zacząć oddziaływać, aczkolwiek niektórzy mówią, że już wcześniej poczuli się lepiej.
Mhm.
Mój dentysta, tak, ostatnio też mówił, że już na niego działa. Ja mówię, a jak? No nie wiem, właściwie czuję się bardziej pogodny, tak? To nie jest to człowiek chory też. Ja tutaj chciałbym Państwu powiedzieć, że też mamy plan ze znanym Wam, wam profesorem Andrzejem Frydrychowskim, też bardzo zaciekawy.
Wam. Wam. To poczekaj, zaraz o, o, o Andrzejku porozmawiamy, bo mam jedno pytanie do, do Ani. Jeżeli mówimy ten układ nerwowy, pokarmowy i wiele innych. Mam wiele pytań od, od widzów. Pytacie się o to, macie problemy ze snem i budzicie się, idziecie spać, a budzicie się dwa, trzy, cztery razy w ciągu, w ciągu nocy. Czy soplówka może oddziaływać w ten sposób na, na człowieka, że idzie spać i śpi sobie całą noc?
Sama soplówka nie ma potwierdzenia, żeby działała dokładnie w ten sposób, ale połączenie soplówki z na przykład ashwagandą już taki efekt może dać.
Mhm. Mhm.
Ashwagandha też jest bardzo ciekawą, ciekawą rośliną, do której na pewno jeszcze, <laughs> jeszcze wrócimy. Dlatego
I z tą trzecią rośliną, z fitoskładnikami również.
tak.
A, z tą y, taką bardzo dobrą, tak, to wiemy.
Tak, tak, tak.
Wracamy do naszego przyjaciela, profesora Andrzeja Frydrychowskiego.
No tak, no.
Proszę, Piotrze.
Zainteresowaliśmy troszeczkę osób to soplówką, między innymi właśnie profesora, który ma w planach właśnie z, badać wpływ naszego ekstraktu na pięciu pacjentów z Parkinsonem i pięciu pacjentów z Alzheimerem. Tak?
Mhm.
Także czekamy, mam nadzieję, że będą to zadowalające wyniki.
A kiedy się, kiedy się widzieliście z, z Andrzejkiem?
A to widzieliśmy się w tamtym tygodniu. Ja byłem w Bydgoszczy, a wczoraj rozmawialiśmy telefonicznie, także...
A, to, to najpierw musi sobie znaleźć swoich pacjentów, klientów I, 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 i na pewno powiemy Wam o wynikach, wynikach badań od Andrzeja Frydrychowskiego. Będę się z nim widział niedługo, w ciągu, za, w ciągu dwóch tygodni, to też porozmawiam. Ale też rozmawialiśmy i powiedzieliście mi, że nasz wspaniały Hubert Czerniak też był u Was i...
Tak, no i zażywa naszą soplówkę, pochwalił się u siebie, e, e, po, pochwalił się u siebie na kanale.
Pokaż soplówkę.
Właśnie e, doktor Hubert Czerniak e, mnie zaskoczył, jak to ma on w zwyczaju zaskakiwać, e, bo to jest, to jest opakowanie soplówki jeżowatej, takiego ekstraktu czystego, który, który oferujemy z przeznaczeniem na dwadzieścia dni.
To jest opakowanie.
Taka jest podziałka, czyli miesięczna, miesięczna kuracja bez weekendów.
Aha.
Tak się, że w weekendy odpoczywamy od suplementacji. No, a widziałem,
Ale to miesięczna, a to jest na, na dwadzieścia dni, to może zwiększyjcie, <laughs> zróbcie zwię-, większą z tą strzykawkę.
no taka, no tak, tu jest problem, słuchaj, ze strzykawką, to jest duży problem z certyfikatami wymaganymi do żywności funkcjonalnej.
A przepisy, przepisy.
Przepisy, przepisy, no.
Problematyczna jest objętość, bo możemy właśnie albo mieć mililitrową strzykawkę, tak jak mamy właśnie w tym przypadku, i kolejna dopiero jest pięciomililitrowa.
Mhm.
Ekstrakt poprzez to, jaką, jakiej metody używamy do jego pozyskania, nie jest tani. E, dlatego tutaj jeden, jeden mililitr
Jeżeli coś jest dobre, ma kosztować, tak? To, to, to wiemy.
Możemy sobie, możemy sobie spróbować wycisnąć tutaj, pokazać widzom. Taka jest mniej więcej dawka dzienna.
To bliżej, to bliżej. Tutaj do, do, do dziewięćdziesiątki, o.
Taka jest mniej więcej dawka dzienna, to jest sto procent nasz ekstrakt, właśnie ta zawartość od dwóch do czterech hericenonów. No takie stosowanie jak czysta ręka.
I to tak się to robi, tak? Nie od razu do dzioba, tylko na rękę i, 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 i
Może być
to głównie ze, głównie ze względu na mikrobiologię, która
wsuwamy.
na mikrobie.
mogłaby się, no jako że to, tą strzykawkę trzeba zabezpieczyć, żeby się ten ekstrakt nie zepsuł, to radzimy go po prostu nie, nie śledzić.
Można do, na łyżeczkę, można, można do kawki, tak, letniej i tak dalej. Ale wracając do, do właśnie Huberta Czerniaka, to mm, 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 dał świadectwo niemożności przedawkowania i zaszkodzenia, tak? Zresztą, co wspomniał się na kanale, widziałem, jak zjadł taką strzykawkę naraz, tak? Zresztą mi też się wielokrotnie zdarzyło, no, no niestety nie jest to, mm, znaczy niestety, no może nie, chciałem powiedzieć, że nie jest to tania rzecz, no ale w, To też zależy, z której strony się na to patrzy, tak?
Ile kilogramów trzeba, trzeba grzyba, żeby mieć taką jedną strzykawkę?
O, patrz, jakie mi trudne pytanie zadałeś. Eee...
Pi razy drzwi. Nie musi być dokładnie. No plus minus dwa kilogramy.
Z jednego, tu jest, dobra, tu jest jeden gram, tak, sześćset do jednego, czyli potrzebujemy jeden gram sześćset kilo.
sześćset kilo?
Tak, bo z sześćdziesięciu, nie, nie, przepraszam, sześć,
Na jedną? Nie, to, to chyba trochę za dużo.
Nie, sześć,
sześć kilo.
nie, nie, nie sześć kilo, poczekajcie, bo to
nie. Mate- matematyka się kłania.
Ale zagwozdkę zrobiłem.
trudna matematyka. jeden do sześćdziesięciu, a tu mamy jeden gram, tak, czyli z jednego grama, jeden gram powstaje nam z sześćdziesięciu gram.
Z sześćdziesięciu, sześćdziesięciu kilo, sześćdziesięciu kilo surowego grzyba.
Z sześćdziesięciu kilogramów, tak,
sześćdziesiąt kilogramów.
sześćdziesiąt kilogramów surowego grzyba, tak.
tak, tak, tak. No.
A wrócę jeszcze do, do naszego wspaniałego Huberta Czerniaka, gdzie jakiś czas temu byłem na wykładzie na jakimś wydarzeniu, chyba to było u Tadeusza Rolnika. I on właśnie na samym końcu wykładu powiedział, że on wszystko testuje, testuje na, na sobie i właśnie taką całą porcję zjadł naraz i, i pytanie, no i co Hubert? No i czułem się bardzo dobrze, nic mi nie było, <laughs> wszystko jest w porządku. Także przetestował i szczerze, szczerze poleca. Czyli już mamy i naszego Andrzeja Frydrychowskiego i Huberta i za chwilę będą, będą inni, ponieważ dlaczego?
No i rzesze klientów zadowolonych, którzy wracają do nas.
Po, po, ponieważ, bo, ponieważ, bo, to tak po polsku się mówi, że działa, że działa.
No właśnie.
Yy, mówiłeś o, mówiłeś o, yy, dobrze, przed kamerą, yy, przed nagraniem o dziadku?
No o nie jednym dziadku, tak. E, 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 ale to już wspominałem, że właśnie to jest ten pacjent z, z e, Alzheimerem, tak? Który prowadzony jest przez profesora, już nie pamiętam jakiego, który zaczął się bardzo dobrze czuć. Nigdy się tak wcześniej nie czuł, tak? Po stosowaniu naszych ekstraktów i naszych produktów właśnie, z, bo ten ekstrakt jest podawany w różnej formie, też z innymi ekstraktami i olejami, które produkujemy u siebie.
Mhm. U Was jest ten ekstrakt, jeszcze, jeszcze mamy, zobaczcie, jakiś proszek, tu mamy jeszcze jakąś inną probówkę i to będzie w następnym odcinku.
Do to.
To, co omówiliśmy, całą soplówkę albo część soplówki, wiemy, że to działa, wiemy, że yy, szczerze możemy to polecić i, i, i Hubert, i Andrzej. I za ten odcinek piękne dzięki. Dzięki Aniu.
Dziękujemy bardzo.
Dzięki Piotrze.
Dziękuję bardzo. Do usłyszenia.
No, dawaj, dawaj, bo widzę, widzę ten rok.
Do
O tak, dzięki
<laughs> Do
usłyszenia.
bardzo.
usłyszenia.
Słuchajcie, a na końcu odcinka Czytajcie Zdrowie bez leków. Bardzo fajne czasopismo. Oczywiście bez leków, a mnóstwo jest różnych y, artykułów. Warto dowiedzieć się zawsze więcej. Wszystko zaczyna się od informacji. A my na dziś życzymy słoneczka, miłości. Pamiętajcie o uziemianiu się. Uziemiamy się. Kontakt z ziemią jest bardzo ważny. Schodzą stany zapalne. Bądźcie szczęśliwi. Wszystkiego dobrego. Pa, pa.
Dziękuję.
Wszystkiego dobrego.
Witajcie kochani. Nasz zdrowy kanał A T V B funkcjonuje przede wszystkim dzięki Waszemu wsparciu. Jeżeli moglibyście dołożyć swoją cegiełkę na utrzymanie i rozwój A T V B, to numer konta jest na planszy i w opisie pod filmem. Śliczne dzięki za każdą wpłatę.